Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii DIY i chciałam Wam zaproponować bardzo oryginalny pomysł na zrobienie wazonu, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, będziemy potrzebować taki szklany słoik 4-litrowy, 4-litrowy, <clears throat> szklany, dosyć duży, właśnie przezroczysty słoik, pistolet z klejem na gorąco, żołędzie, które można znaleźć wszędzie. Kasztanów nie mam, a w ogóle jest mało tych żołędzi, więcej nie ma, także i gałązki, takie różne drewna właśnie. Szyszki się też przydadzą, lakiery do sprayowania, jakieś takie złote liście. Także słuchajcie, chciałam Wam zaproponować taki wazon, ponieważ mam też w bazie i chciałam po prostu je przełożyć do wazonu i tak pomyślałam, że zrobimy bardzo ciekawy, oryginalny wazon. Jest taki wiatr, chyba w całej Polsce w ogóle przechodzi, także dzisiaj w ogóle ma być silny wiatr, także uważajcie na siebie. Słuchajcie, no przyklejam i teraz nie wiem, którą gałązkę, taką lżejszą, bo jak będzie za ciężka, to wtedy to też może się oderwać i pospadać. Najlepsze są gałązki z czego? Z wierzby. Takie nieregularne właśnie, one się fajnie przyklejają, ale ja już za dużo też ich nie mam. Także słuchajcie, oglądajcie filmy o stroikach, bo ja w tej chwili nagrywam właśnie takie jesienne stroiki, świąteczne, różne stroiki. Także korzystajcie z tych filmów, inspirujcie się, zbierajcie materiały, podpatrujcie, bo na święta właśnie już można zbudować coś fajnego. Także teraz jest najlepszy czas na robienie takich stroików, ponieważ jest dobre światło, dobra pogoda, są materiały, część można kupić, niektóre można po prostu. Teraz te nitki suche. No słuchajcie, no wazon wyszedł fajny. Co jeszcze? Jeszcze dodać może żołędzie, czy wystarczy? Wydaje mi się, że może nie przesadzajmy, bo właśnie to ma być minimalistycznie, a elegancko i ładnie. Taki wazon jest ciekawy, ponieważ, słuchajcie, bardzo serdecznie zachęcam Was do tworzenia takich ciekawych właśnie wazonów. Jest to naprawdę proste. Możemy te szyszki, słuchajcie, jeszcze... Także bardzo fajnie będzie stał na stole, także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie, łapkujcie kanał, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, nie dajcie się grypom.